Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z R.E.P.O, a są ze mną Agnieszka. Cześć.
Cześć. <laughs>
I Tomek.
Czekaj. No, zepsułaś! A gdzie poincze?
No pointrze mam nie tu.
<laughs>
Kur... <laughs>
Po intrze backslash, tak.
Tak.
Nie wiem, gdzie to intro wcisnę, ale już...
Pointrze.
Nie wiem, gdzie to intro wcisnę, ale już było. W każdym razie, słuchajcie, dalej bawimy się w R.E.P.O. E, więc no co, let's go. Mamy trzy punkty już tym razem, moi drodzy.
I ditkie.
Mamy ponad sto tysięcy na mapie pieniądza.
Mmm, delicious.
Czy mi się...
Delicious.
Boże, ja zapomniałam sterowania.
Właśnie. Ja co pamiętam tej gry. Ej, nie odsuwać się ode mnie.
Ten Slenderman. Ej, jakie my mamy?
Co mamy?
Ej, pięć strefa mamy, wow.
No trochę jest. Ja tutaj spod tych okolic zbieram rzeczy. Coś będzie? Nie, nic nie będzie.
Co tu jest?
O, żabola.
Piecoły.
Żabla. Gdzie my mamy ten y, wózek?
Tu jest wózek.
Co to było?
O Jezus!
Co to było?
Tomek się chyba pokąpał.
<laughs> Co ty, Tomek, robisz?
Ła?
O. Gdzie ty jesteś?
Ej, tu jestem.
Gdzie?
On tam na górze siedzi, bo go wyrzuciło.
Ty!
A tu są drzwi, to chyba tak mamy wejść.
Nie, to musisz skakać.
A możesz je otworzyć?
Musisz skakać po tych półkach, czy tam czegoś nie ma. O, patrz tam. Na, nie, nie, za tobą, za tobą.
Dlaczego tu się tak ciemno robi?
E, bo jest ten dzieciok. Kur!
No i fajnie, spadłem. A, jeszcze się zabiłem.
Nie patrz się na...
<laughs>
<laughs> Nie no, żyjesz przecież. O kurde. Au! Też oberwałem.
No bo jak, jak nie spadniesz na tamtą, to...
No, kujwa, wyda... Ten frajero tu jest.
E, tutaj jest, widzę, butelka.
<gasps> Patrzcie na to, tu jest dużo stafów.
Czekaj, Aga, tutaj jest jeszcze. Trzeba stąd zabrać.
No to bier.
Tylko jak?
Uważaj.
Na to dziecko nie można patrzeć tylko.
Co to?
Aha, fajnie. Fajnie, że ja się na niego nie patrzyłem, nie przyznał.
<laughs>
Ale w ogóle nie możesz się patrzeć.
Laser, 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 laser tam jest.
Mm.
Gdzie jest tam nasza ten...
Laser tam.
No ja go tam przeniosłem, ale laser tam jest. Jakby... Kucaj!
Co ty robisz?
Laser.
Przecież nie mamy nic.
<laughs> Tomek.
Co?
Tam idzie.
Poszedł.
Tutaj chyba.
Idzie za, za Wojtkiem.
Ale nie mamy tyle stręfa, żeby cokolwiek mu zrobić.
Kurwa. O, waza. Czy ja mam wazę? Nie! Kujwa mać. No, szesnaście życia, super. No. Mam szesnaście życia. Żyjesz? Tomek? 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 O! Tomek nie żyje.
No nie gadaj.
No nie żyje.
Dobra, to wrzuć go. Ile tu jest? piętnaście tysięcy potrzebujemy na pierwszy. Mamy dziś siedem. Musimy pozbierać więcej rzeczy.
Kurwa. Tam było dużo, Wojtek. Tutaj.
Ale to czekaj, Aga, pierw może zróbmy jeden fragment. Chociaż czekaj, możemy... Czekaj, czekaj, czekaj.
O, o! Miecz! Patrz!
Co?
Miecz!
Uuu, ale duży.
No! Jen! <clears throat>
Dobra, on tu nie wraca.
Ty, siedem tysięcy.
dziewięć tysięcy ten miecz.
Siedem tysięcy mam.
No dobra, to czekaj, to włóż go.
Czy jest? O!
Mamy dwa, mamy dwadzieścia cztery, to możemy iść Tomka wskrzesić.
Tak, chodźmy. Którędy tamtędy?
Tak, no musimy wrócić, bo...
Ja mam szesnaście życia, o, tak a propos. Prawie mnie zabił ten frajer.
Tak? To czekaj, to czekaj, ja ci dam. Trochę, bo ja mam sto pięć.
O, dobra, styknie, styknie.
Dobra. E, dobra, trzeba zobaczyć, mam nadzieję, że go tu nie ma.
Dobra, czekaj. Tędy.
Chyba zniknął.
E, ogólnie jak jest, nie wiem czemu, jak ktoś umrze, to te potwory czasami się wycofują na chwilę. O, żeby tu go nie było tej...
Bardzo możliwe. Nie, nie widzę.
Nie, nie ma. <laughs> Tylko było, Tomek, żyjesz? <laughs>
No przecież to było do przewidzenia. Pewnie nie skakał. Pewnie nie skakał. Tomek jest jak Damian.
Albo nie patrzył.
<laughs>
<laughs> Damiankę.
Tomek jest jak Damian.
Tak. Zawsze ma przypsy.
Extracting.
Aga mnie zabiła.
Jeszcze wo worem dostał.
Worek z pieniędzmi.
A ty mnie zabiłaś.
Tomek, gener Tomek, generalnie, Tomek, generalnie jak jest ten typek, to jak on strzela laserem, to musisz zrobić,
Co ja zrobiłam?
Tak.
kucnąć, a jak on bije cię e, nogami, to trzeba skakać, to on ci nic nie zrobi wtedy.
Wiem, tylko go nie było, a potem nagle Aga przyleciała, a za nią ten gość z laserem.
Nie, on szedł i krzyczałam ci laser, a ty se idziesz.
Nie.
<laughs> A, mhm.
Hmm.
Ej, y, no aha.
I tak mnie zabiłaś.
<laughs> O. Teraz musimy się pilnować tej.
To schowaj te skrzydła.
<laughs>
I pół mapy zasłania, jak za nią idę.
U, nie patrz.
Ale co? No kuźwa, nie patrz.
<laughs>
No nie patrz.
Kur...
Ja czasem po- nie patrzył, że gdzieś wlazłem. No teraz pokaż to skrzydło, bo nie wiem gdzie iść.
<laughs> Ja pidoję. No tam siedzi. No wypieprzaj!
No to... No to nie patrz. No patrz na dół.
No kurwa, ile można nie patrzeć?
Gdzie on jest?
No tu!
No gówno, to nic nie ma.
No wy...
Dobra.
E, ogólnie tam jest taki pies duży na tym na zewnątrz.
No czekaj, będzie trzeba tutaj sprawdzić. O co to jest?
Jest coś zamkniętego.
Klejnociki.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Ty, Aga, łańcuchy jest pełne, coś dla nas?
<laughs> Kogo? Ej, znowu ten dzieciuk. Wydupiaj stąd. Kurwa, on mnie... Łazi za mną?
Nie wiem, już nie będę patrzył się na niego.
<laughs>
Ty, bo gdzieś ja tylko sobie jedną kulkę, a to były tylko drugi ten uzupełnia, Aga.
Jak kulkę, co?
No to szuka. A tam nie było nic w tamtym pokoju?
Nie.
A sprawdziliście pod łóżkiem, szafki, wszystko?
Szafki są zamknięte. Nie ma nic tutaj.
Czekaj, w którą stronę? W tą.
Dobra, musimy znaleźć drugi ten.
E, to jest... Ej!
Yy, taki mały pająk.
Fajnie gdzie idziesz, Wojtek.
O, tam coś dzwoni. Wypieprzaj mi stąd. Cholera jasna.
Nie, to tutaj możemy przejść sobie na spokojnie, na wprost. Tylko tu trzeba jeszcze rzeczy pozbierać.
O! Patrz, zegarek. Albo tu wsadzę.
W ogóle Aga dziabnął mnie pies.
Pies?
To był pies?
Ten taki latający, no.
No dobrze, wiedziesz, że to jest. Ja mam w ogóle jedno H P.
Jedno?
No.
To chodź, czekaj.
No.
Ile ty, Aga, masz życia?
Yy, pięćdziesiąt.
Dobra, stop, stop, stop.
To czekaj.
Nie, dobra, widzę, że tak zaraz zginę, nie, nie marnujcie aż tyle.
No ale to chyba lepiej, żebyś ty miał więcej życia, bo ja to ja, więc... <laughs>
<laughs>
To było miłe.
Ej, bierzemy to?
Usu. Ej, no tutaj ile rzeczy jest, co wy nie otwieracie tych szafek?
Otwieramy.
Niosę ci sześć tysięcy.
Co to? Co to?
Wilkołak.
Wilkołak? To brzmi, jakby ktoś, kurde, czajnik postawił z wodą.
I to nie ja.
Kurde, Aga, mogę już puścić?
Mm. Czekaj, po pomogę ci.
Dobra.
Leży?
Puść. No. No, weź porozbijesz.
Chcę tak położyć, opać na leżąco.
To leży tylko.
O.
A, przeszedł, już wszystko opada.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, mamy dwadzieścia jeden. Yy, ja myślę, że tak. Poczekajmy może chwilę z wrzuceniem tych rzeczy.
To wszystko opada. O!
Tu by trzeba było jeszcze parę rzeczy poprzynosić.
Mam.
Czyli stąd żeśmy przyszli, tak?
Mam tego.
Ale ja jestem ciekaw, gdzie jest ten drugi w ogóle, bo ja tu nie... Ten trzeci w sensie, bo...
Ja się boję już tymi drzwiami, co na górze.
Co?
Co w ogóle jakieś kłódki? Możemy to jakoś otworzyć?
Ej, chyba nie. <laughs> Dobra, trzeba iść tędy. Nie, nie tędy. A kiedy my tego psa będziemy do trzeciego?
Tu leci gówniak! Ała!
Kto?
No gówniak ten taki dla, dla, łażący po ziemi. Tylko że my go jeszcze...
Laser! Laser!
Uważaj.
Fuck.
Kurwa!
Tomek, laser y, niedaleko. Fuck. Gdzie ty możesz? Kurwa, trudne to. Tomek, żyjesz? No Boże. Kurwa mać. Tomek? O fuck. Ty nie jesteś normalny. Tyle ci powiem.
Halo?
Halo?
Żyjesz?
Tu gdzieś laser przed chwilą był, pies tu ganiał i jeszcze kuźwa dziecko zmutowane.
No tutaj, tutaj jest laser, w tym moim pokoju.
Kurwa!
<laughs> Idzie do ciebie. No, normalny, niebomralny. Co to było?
Żyje?
Żyje? Może oddajmy to. Mamy już?
Tak, tak, tak. Oddajcie to, oddajcie to.
No dajcie to przyszło to.
Nie, bo ja znalazłem trzecie, więc możemy od razu pójść i tutaj się zrobić po drodze.
No to mi wszystko przyszło, to stoi od pięciu minut.
<laughs>
Tylko teraz będziemy musieli generalnie kupić ten health packi, bo mamy bardzo mało życia. Dobra, i tutaj na prawo teraz trzeba iść.
Dobra, pilnujemy cię tyłów.
To będzie hit. Laser poszedł na lewo.
Nie ma tu już nic?
E, chyba nie. Tutaj jest pomieszczenie, tam na tym ogrodzie jest dużo.
Tu jest jakaś jedna rzecz. Małpka.
A kiedy bierzemy tego, tego y, psa?
No trzeba będzie, ale to na koniec myślę.
A ten? Butle? Butla?
To jej nie wziąłem, no to musisz ją zabrać, Aga.
Tutaj ma <laughs> Tomek klata.
Patrz tam.
Czekaj, o. O, mam.
Dobra, i tutaj na wprost jest punkt.
No, widzę, jest.
Gdzie?
Tylko trzeba pierw tutaj stąd wszystkie itemy poznosić.
Tam, na prosto.
Znowu to dziecko słyszę.
To pamiętaj tylko, żeby się nie padł.
O!
Co?
No dziecko tam było.
Nie patrz na mnie.
Cholera.
Pod łóżkiem nic nie ma? Nie ma.
To dziecko przeszkadza mi tam w wybieraniu rzeczy, no. Bier te giry!
<laughs> W wybieraniu rzeczy.
Dziecko gdzieś. Silnie.
O.
Czy ty podniosłeś klepsydrę?
O! Daj!
Dawaj też kydrę,
O!
Co ty gadasz?
przeniesiemy. O, no, fajne
Hi! Dobry!
Masakra.
miejsce, nie?
<laughs>
Aga śmieje się naturalnym
A!
Tomek, potwór za tobą!
śmiechem.
Co?
Trudno! Potwór za wami!
Gdzie?
Weź, bo spadnie! Oszukista.
Taki sytuacyjny.
<laughs> Pe ej, Penny. Hi, it's me, Guga Gamera.
No, kurwa.
Co ty?
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Jeszcze na chwilę.
Mmm, ciasteczko!
Jezus. Jaki creep.
<laughs>
Ej, my już oddajemy? Nie jeszcze.
Powiedz ciebie. Nie, czekaj, powiedz to też, bo ja...
Nie, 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 nie oddaję. Dobra, czekaj.
Mmm, ciasteczko.
<laughs>
<laughs>
Mmm, ciasteczko!
Oj, przerwało cię.
No, przerwało Wojtka.
Mmm, ciasteczko!
Ej, mieczko jakieś.
Ej, je... Jakieś mieczko mu wychodzi.
<laughs> Ty... Ej, mieczko jakieś ci wychodzi.
Ciasteczko.
Może on chce mleczko?
Dobra. O Boże. Tutaj po, pra po prawej, po lewej stronie teraz, gdzie jest e, w tym pokoju, tam jest kilka rzeczy, po prostu takie duże.
Idziemy po tego psa?
Aaa!
Ty, a się nie da tego pisnąć?
No właśnie ja nie mogę, bo mamy chyba jeszcze za mało stręfa.
Ja go nawalam.
A nie, dobra, to bij go. O kurde!
Pieprzony gówniak. Bier tego bąbelka.
Dobra, weźmy tego psa. Tomek, chodź.
Czekaj, ja tu mam za sześć tysięcy coś.
Gdzie ten gówniak?
On zniknął już.
Nie wiadomo. To tu? O. <laughs> Tomek.
O, dwadzieścia tysięcy bierzemy?
Poczekaj. Tak, bierzemy, tylko czekaj. Muszę najpierw odłożyć to. O, dobra. Biermy. Łapaj.
Trzeba muszę zasać, no.
Ko ja idę tyłem. Musisz mi mówić. Gdzie teraz?
E, do siebie.
Uwaga, strzela.
Ej, strzelacz! Połóż na chwilę, Tomek.
No to idź na razie.
Połóż, połóż, połóż.
Znaczy laser, laser, nie strzelacz, laser, sorry.
A poszedł Saga. Dobra, trzymaj.
Co?
Już idź. Poszedł co od nas, był u nas.
Dacie radę to przenieść?
Mm, tak średnio.
No, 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 wyżej, wyżej, wyżej!
O!
Dobra.
Tu, tu.
Tylko pomiędzy, jakoś pomiędzy.
Tylko tu musimy to dobrze wyhaczyć, ten moment włożenia, bo wy będziecie musieli włożyć. Poczekajcie chwilę, ja przejdę bokiem.
Dobra.
No. Aha, zajmę miejsce z mojego boku, poszedł z drugiego.
<laughs> Dobra, chodź.
Nie.
No i pękło. <laughs>
Co ci pękło?
Jemu pękło.
No to co mu pękło?
No, boys.
Bo to musimy, bo, bo to musimy zrobić na dwa ten, że wy wsadzacie tego, a ja wsadzam wózek, nie? Bo inaczej będzie mało czasu.
Ty, ale to, to się zmieści tak na, na długość?
Zmieści się na pewno. No ale czekajcie, czekaj, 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 wyjmij, wyjmij, wyjmij!
Czekaj, czekaj. Nie, nie wkładaj, nie wkładaj!
Ale nie tak, bo... No.
Dobra, spokojnie.
Nie uszkodzę się.
Dobra, wiecie co? Poczekaj, poczekaj. E, Tomek, ty weźmiesz, włożysz wózek, a my z Agą włożymy to duże. Puść. Puść, puść, puść. Idź po wózek.
Jak coś dużego wsadzisz, to ja.
Aga, chodź tu do mnie bliżej troszkę.
Jestem.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Ja tylko to...
I to nie ja kręcę.
Ja tylko tak, tak, bo chcę to obrócić. Dobra. No i teraz...
I na prosto tam?
Czekaj, tylko wykręcę tym trochę, żeby było na wprost. O.
No.
Jak to?
Ja piernicza.
Poczekaj, nie, nie ruszaj się.
<laughs>
Dobra.
Ej, to nie rób jakiś...
Dobra, na trzy, cztery... Tomek, na trzy, cztery.
No.
Ty wjeżdżasz wózkiem, my to wkładamy, tak?
No.
Go.
Kuźwa, gdzie jest trzy cztery? Ja pierniczę, co za typ.
Dobra, do, do, do wana, do wana, do wana!
No dobra, jest, jest. Tak, do wanna.
Do wana. <laughs>
Przecież to już jest ostatni wózek. Jeszcze czternaście tysięcy gdzieś zostało? Niby?
O, trochę nas urodziło. Gdzie Tomek?
No, znając życie, to się pewnie gdzieś zabłądził. Przecież on nie wie, że tabem się pod mapę ma.
Zabiję, jak ich znajdę. Boże!
O, idzie. To za typ.
O, ten sprącien tam był, kuźdy.
<laughs> Z prąciem.
O, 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 o!
A ja... A ja do was mówiłem, Wierko.
Zostaw mnie!
Kurwa, gin szmat.
Nie wytrymie, jak on tam tormosił.
<laughs> Ja się was pytałem, no ratowałem Wojtka, no co? Um, chodziło mi o to, bo ja nie wiedziałem, czy pieniądze trzeba wziąć, czy nie, ja tam czekałem.
Wow.
Pieniędzy? Jakie pieniędzy?
Od ostatniego tego.
Nie, tu się nie zbiera pieniędzy.
No bo tam worki jakieś wsadzałeś wcześniej.
No ale to... Nie, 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 Tomek, to worki są tylko na samym początku, jak nie zrobisz
Aha.
A bierzemy piórko?
wszystkich trzech.
Piórko mam za siedemnaście tysięcy.
Yy, nie, Aga, bo będziemy strefę pakować. Czekajcie, ja wezmę nam dla każdego po...
Are you sure?
Tak, ja wezmę nam dla każdego po medkicie.
Co to było?
Tym lepiej. Jakie wy tu medkity? siedem, sześć. Po co to piórko wzięliście? Nie bierzemy piórka.
<laughs>
Przed chwilą Aga powiedziała, bierzemy piórko?
No przecież powiedziałem, że nie, żeby nie brać, bo musimy up- upgrade'y kupić, żeby było łatwiej. Czekajcie, tu jest jeszcze za siedem, tu jest za siedem. A tu jest za ile? To jest dwanaście. Dobra. Mamy. Każdy ma po jeden, jedno życie pełne, prawie. <laughs> To tym wózkiem jedzie.
To ma...
Na zakupy idę.
Eee,
Bo ja widzę, co Tomek kombinuje.
kurde, dwadzieścia. Co to za bomba?
<laughs>
To jest dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden.
Ty chomico!
Ha!
Wow.
<laughs>
Dobra, wrzucam nam stręfa jednego jeszcze. Tylko nie tutaj, bo to wyleci nasze...
Tomek troll.
Ja nie wiem. Jesus. Noż popieprze mnie!
<laughs> Proszę twoją minę! Ty, co ty jak tiruwa jesteś z tym wózkiem cały czas?
Wsiadaj, wsiadaj mały.
Mały. Dobra, <laughs> wstawię.
Wąchaj glebę, szmaciuro.
Jeszcze extra jump.
O ty kutafonie, zaraz ci wjadę tu.
Peta upgrade.
Żebym za chwilę ja ci nie wjechał, ty.
Ała!
Oj, sorry Wojtek, to...
Poczekajcie, ej, mogę zrobić zakupy? No nie wierzę, znowu granat. Ej, bo tutaj nasze zakupy się psują, no.
No to Tomek, kurwa.
Dobra, Aga, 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 stopujmy, bo za chwilę Wojtek przestanie z nami grać.
Tak, dokładnie tak. Proszę zachować yy, chociaż garść. Chwilę, dosłownie. Nie, czekajcie, zrobimy inaczej. To wyrzucimy.
Tomek, kurwa.
Strefa jeszcze tego wrzucę. Dobra. Mogę, możemy jeszcze coś dołożyć za pięć tysięcy, ale wątpię, żeby było coś za pięć.
Życie jest za drogie, tak? Sześć. To jest za siedem, sześć, dziewięć.
A tu jest za sześć, a że to jest range. O, to też możemy range'a w sumie wziąć.
O kole.
To nie za pięć, tylko za sześć?
No bo siedemdziesiąt osiem musi wyjść. No.
No dobra.
Dobra, kupuję.
Ui. O Jezus Maria.
O, Wojtek się odpalił teraz, patrz.
<clears throat>
Aga, wrzucimy Tomka na górę?
Gdzie? Tam do góry?
Które to było, pamiętasz?
Nie, to trzeba popukać. Wziąć na przykład pałki i pukać.
Ale to ręką można było też zrobić.
Po co jak można pałą patrz? Widzisz.
Wow. Całe szczęście, że to jest wyłączony ten...
Co Tomek robi?
Że jest
Strzelam w sufit.
<laughs> Ale jaja.
wyłączony...
<laughs>
Ej, co to, nie ma tego?
Nie no, gdzieś jest na pewno. Tylko nie wiadomo z której strony. O, tu, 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 mam. Nade mną, tu. Tu, tu, tu.
Tutaj? O, jest. Patrz. O.
O.
Tomek, zrób się mały. Pod kół, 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 kół wciśnij.
A, właśnie, gdzieś szukałem tego drugiego.
O.
Uuu.
<laughs> Ale to i tak nie kupimy nic już więcej. <laughs> Wojtek, ty chomico.
You hand displays in the name of the Lord.
<gasps> You hunt.
You hunt this place, nie?
Ten gada.
You who hunt this place.
Siedzi na poddaszu. You who hunt this place in the name of the Lord.
They abandoned me in the dark. I need to go to dark in ten.
<laughs>
Odlicza mi.
Zgi- Zginął. <laughs>
Więc ja tam, tam zacząłem się odliczać, chciałem zobaczyć do końca, co się stanie.
Cdeklu.
Zaliczyło wam trochę życia, czy nie?
dwadzieścia sześć mam.
sześćdziesiąt jeden.
Dobra, to każdy po jednym tym, tym bierze sobie pakiecie medycznym. To bierzemy wspólnie. Ale mamy strengtha siedem.
Ile mamy? O, musi być... Nie, osiem mamy. Musi być dziewięć, żeby ich nakujwiać.
Nie, ja mam siedem strengtha.
A czemu ja mam ten? O, osiem.
Jakim, co to jest trend?
Siła.
Aha.
A ja mam osiem.
Nie wiem, ja mam siedem. Ja mam trzy życia, trzy staminy, siedem strengtha i jeden rage.
A ja mam cztery, czy ja mam cztery health, trzy stamina, osiem strength, jeden rage.
Range w sensie.
Why?
A ty...
Ja też. cztery, trzy, osiem, jeden.
cztery, trzy, osiem, jeden.
A to ciekawe, bo ja nie. Dziwne.
O!
No dobra, ale nieważne. Także słuchajcie, my wam za dzisiaj dziękujemy. Będziemy się słyszeć w kolejnym odcinku. E, więc pójdziemy dalej, zobaczymy, co będzie tam na nas czekać. Także byli ze mną Agnieszka.
Byłam!
Był też Tomek.
Byłem.
Także do następnego, cześć i pa pa.
Pa, pa!
Pa, pa.
Pa.